Mamy czajnik zakamieniony, mamy młoteczek i staramy się pukać w tym miejscu, gdzie jest kamień. O, jak widać, cały płatek tam tu odpadł. Tutaj. No i to samo będzie dotyczyło pewnie tego kawałka. No i w ten sposób opukując, czyszczę już czajnik któryś raz z rzędu, bo z jednego tylko powodu, bo odkamieniacz, czajnik kosztuje 50 zł, a odkamieniacz za 20, żeby to wszystko wypłukać. Czajnik zwykły metalowy, bo wiadomo, że plastikowego się nie od tego. Trochę tam może się gdzieś coś widać. Na czarnym tak nie widać. Jak miałem taki srebrny, to było bardziej widać, że jest pobijany. No to jakbym się tak dobrze przyjrzał pod światło, to coś tam zobaczył. Tu go przepatrzymy, pokażemy, gdzie pukaliśmy przed chwilą. No to jak się dobrze przyjrzymy, to trochę tam się gdzieś idzie poobijać. Poobijał. Jak skończę opukiwać, to pokażę, ile to tego jest. No cóż, kamień częściowo usunięty. To z boków to pozłaziło dość ładnie. Tu gdzieś się zostało trochę. Środkiem gorzej, dlatego że to jest czajnik przystosowany do płyty indukcyjnej i dno jest grube, żelazne. No ale od środka widać, że ślady po ubijaniu młotkiem. Żonie tego nie pokazujcie. Raczej róbcie to w tajemnicy przed małżonką, bo może się nastawić bojowo przeciwko wam. Tak już odkamieniliśmy tak z grubsza. Woda do gotowania. Najtańszy odkamieniacz typu Kamix. Jeszcze pracowałem, to mam na niego zaufanie, bo używaliśmy go workami. No i łyżka, może półtorej łyżki powinno wystarczyć. Ja tu te pudełko, co prawda to po twarożku było w woreczku, ale wygodniej przechowywać w takim czymś. To już używam nie wiem ile razy. Będzie chyba z 10. raz ten czajnik odkamieniam, a te pudełko kilogram zapłaciłem 20 coś złotych. No i teraz się tam gotuje. Pogotuje się trochę. Ja tak muszę włączyć, bo śmierdzi. Śmierdzi solą. O, od razu wyciągam. Pogotuje się parę minut, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No i po kilku minutach gotowania mamy takie białe mleczko. Sypaliśmy półtorej łyżki tego kamiksu. W międzyczasie mi tu prąd wyłączyli, dlatego to trochę jeszcze potrwało. I teraz wylejemy to mleko i zobaczymy, co to tam mamy. Wylejmy to cholerstwo. No i cóż tu mamy? Sam jestem ciekawy, jak to się odkamienił. Paruje wszystko. No gdzieniegdzie jakieś takie ślady powierzchniowe są. To tak może wygląda, jakby to były grube, ale to tam, gdzie akurat jest ciemno, tam akurat kamienia nie ma. Tam, gdzie jest jasno, to tam jest kamień. Tak to widać przynajmniej tu na żywo, nie przez komórkę. No tam, gdzie niegdzie coś wyżej się zostało, w końcu mało wody nalałem, trzeba było mi więcej wody nalać. W każdym bądź razie niewielkim kosztem będzie można w nim z powrotem wodę gotować, bo tak to na kuchni indukcyjnej, jak się postawi, to bardzo szczela. Ja gotuję, nie używam czajnika elektrycznego z tego właśnie względu, że w czajniku elektrycznym się ten kamień nie odkłada, a w tym to jest kwestia tutaj gotowania wody, ja wiem, z półtora miesiąca może to co tu było. Po prostu jak zaczyna głośno już szczelać w czajniku, to odkamieniam. Niestety mam chore nerki i taka kamienna woda jak tu jest, to jest tu w Tuszynie to jest straszne. A już kibelki, to już jest straszna masakra z czyszczeniem z nimi. Płynąca woda je zakamienia błyskawicznie.